Królu mój,
Zaczęła śpiewać, jak miała cztery lata, później przyszła przygoda z dubbingiem i główna rola w serialu Vampirina. Dziesięcioletnia Laura Bączkiewicz z Konina całej Polsce dała się poznać dzięki piątej edycji The Voice Kids.
Dawaj, dawaj!
Pod wodzą Dawida Kwiatkowskiego dotarła do samego finału i skradła serca publiczności.
for the place to go.
Była to na pewno bardzo fajna przygoda, bo w Voice można poznać wiele ludzi, wiele różnych osobowości. Myślę, że też w tym programie się bardzo otworzyłam.
Teraz Laura znalazła się w gronie czterech osób, które zawalczą o udział w Eurowizji Junior. To dla młodej wokalistki prawdziwa przygoda i szansa na powtórzenie sukcesów Roksany Węgiel, Viki Gabor czy Sary James. To właśnie dzięki Sarze Laura znalazła się w finale polskich preselekcji.
Przyjęłam to bardzo dobrze, bardzo ciepło. Sara jest ogólnie taką bardzo ciepłą osobą, jest taka normalna, nie zmienia się i myślę, że będę jej wdzięczna do końca życia za to, że dała mi tą szansę. Ten stres jest, jeszcze nie taki, myślę, że myślę, jeszcze nie jest taki, jaki myślę, że będzie. E, Przygotowania idą okej, jest, jest dobrze. Wiadomo, jest dużo pracy, no jednak mało zostało tego czasu, ale staramy się codziennie widzieć, ćwiczyć rano i wieczorem. Więc przygotowania myślę, że idą w dobrym kierunku. Ja to traktuję jako dobrą zabawę. Oczywiście zawsze myślę, że każdy w tym finale y, chciałby pojechać na tą Eurowizję, ale nie chcę się nastawiać, bo wiadomo, y, można się nastawić, później się nie uda, więc...
A zrób nie hmm, tylko mm, jakbyś chciała powiedzieć.
Do zbliżającego się wielkimi krokami finału Laurę przygotowuje jej instruktor Mariusz Urbaniak ze studia piosenki estradowej Hit w Koninie.
Tak naprawdę to widzowie y, pośrednio plus jurorzy wybiorą sobie kogoś, kogo chcą posłuchać. A później wybiorą piosenkę i osobę, która na tą Eurowizję dziecięcą pojedzie, więc tak naprawdę tutaj nie ma recepty. Po prostu trzeba wyjść, zaprezentować coś, co się da jakby jak najlepiej, z wnętrza, z serca. Oczywiście jakby i wokalnie, i technicznie, żeby to wszystko było fajne, ładne, przyjemne. A tak naprawdę to widzowie podejmą decyzję, czy ktoś im się spodobał, czy nie. My pracujemy, spotykamy się codziennie, pracujemy nad tym, żeby Laura pojechała do, do, do już jakby na próby do telewizji przygotowana, żeby była pewna, że wszystko wychodzi super, że wie, co ma tam zrobić, ma to, jak, jak ma to zaśpiewać, a potem dołoży tylko do tego tą, to, to, tą swoją osobowość, tą swoją charyzmę, ten swój uśmiech i myślę, że to będzie super występ, super prezentacja. Czy ona przypadnie do gustu widzom?
Nie wiem.
Wszystko więc zależy od publiczności oraz jurorów. Jak dodaje Mariusz Urbaniak, nie ma gotowej recepty na sukces.
Mamy szansę obejrzeć ten program, mamy szansę wysłać es em es a i chociaż takim jakby małym ym, grosikiem do tej skarbonki się dorzucić i po prostu dać jej szansę, żeby nasza tutaj jakby krajanka pojechała do Armenii i zaśpiewała tam swoją piosenkę i, i reprezentowała całą Polskę na, na tle Europy.
Wokalistka potrzebuje głosów widzów nie tylko z Konina i okolic, ale z całej Polski. Każdy z nas może więc dołożyć swoją cegiełkę i spełnić marzenie Laury.
Serdecznie chciałabym na koniec y, mm, tak zaprosić oczywiście do oglądania i też y, mm, chciałabym poprosić o głosy, y, bo one właśnie będą tam grały praktycznie główną rolę, dlatego y, bardzo bym prosiła o wsparcie i o głos.
Finałowy odcinek Szansy na sukces już w najbliższą niedzielę o godzinie piętnastej dziesięć na antenie telewizyjnej Dwójki.